No dobra, zima, jedziemy. Śniegu dużo. Musowo coś pojeździć. Nie połączyło.
Wylusiamy w lejs. Pociąg do gwiazd, pociąg do nieba. Gorący wiatr dziś niesie nas.
Pociąg do gwiazd, pociąg do nieba. Fly away, odjeżdżamy już czas. Pociąg do gwiazd, pociąg do nieba. Gorący wiatr dziś niesie nas. Pociąg do gwiazd, pociąg do nieba. Fly away, odjeżdżamy już czas.
Bo się zawiesił. O, widzisz? No i teraz pizda.
Chyba trzeba wracać, ja nie przejadę.
<laughs>
Takie zawsze, że chuj. Ale ty dasz radę pierwszy.
Co?
Ale twój lepiej pójdzie.
No mogę spróbować. Ale tu nie przyjadę, bo to jest rów i to jest moje pole.
Ja odjadę na bok.
My tam wciągło w pole, nie mogliśmy wyjechać i on za mną wpadł. Myśmy wyciągali.
Aha.
Ciężko, nie? Ale swój to ma obroty.
Ale opony mam troszkę lepsze, słyszysz? Ja opony mam troszkę lepsze.
No.
I jeszcze co? Ja jestem trochę cięższy.
Gaś go, niech pociągnie w dół.
Co?
Niech go zgaśnie, niech ostygnie, bo szkoda, bo węże rozjebie.
Aha. Osyp silnik śniegiem. Osyp. Tu na cylinder, nie bój się, przecież nie pęknie.
Chodzi o to, że jest ta chłodnica za mała.
Za mała, daj mu tu bólę, o i zostaw go. No zaraz się schłodzi.
Co ma taką wąziutką chłodniczkę? No,
No nie, za wąska. A to jednak pizda, u mnie też wentylator się włączył teraz.
u mnie ani razu jeszcze.
Włączył się, bo... Ale nie, tutaj to było masakra, ci powiem.
Tam na początku masakra.
Dobra, wentylator to mi się w ogóle nie włącza.
Jak nie włącza?
No nie włącza się, chyba. Nie muszę go rozebrać, kurwa, nie wiem co tam się.
Jak? Przecież zrobiłeś przed chwilą. No ale jak, jest na krótko i nie działa?
No nie działa, mówię, może się zjebał ten.
Czekaj chwilę, niech ostygnie.
Co, wentylator?
Nie, ten. Czujnik.
No to podłącz go bezpośrednio.
No to teraz jak ja nie mam nic.
Gdzie masz ten czujnik?
Tu mam czujnik.
Gdzie?
Nie rozwijaj, bo mi kable zjarało, zaraz się zjara znowu coś.
Co? No to weź się kurwa daj razem do kupy i już masz po kłopocie. On działa na zwarcie, tak? Jak je dasz dwa do kupy, to będzie ci cały czas chodził wentylator, non stop.
No tak powinien.
Tak? Dobra.
Co będziesz do domu jechał, kurwa?
<laughs>
<laughs> Zaraz do Kaczawy.
Kurwa, pierdolony.
Wyłączę, aha, bo to na krótko masz, cały czas. No to dobrze, podłącz, nawracamy, jedziemy.
Będziemy musieli wody gdzieś dolać, czy nie trzeba?
Teraz ja nie wiem, czy korek.
No musi zobaczyć, ile ma. Ja nie wiem.
Odkręcę korek teraz? Nie wybuchnie.
Ja bym wolał nie. Ja wiem, że Pepik odkręcił i miał mordę czerwoną.
<laughs> To ubierz gogle i kask.
Do tyłu.
No tam do tyłu weź go na śnieg.
Co?
Ja bym do jakiegoś bezpiecznego lasu wjechał.
Gdzie? U mnie?
Co?
U mnie?
Albo tam u ciebie za tobą, z tyłu.
Tam o? Możemy tam jechać, no.
Bogdan, odpuść mu trochę. <laughs> Odpuść mu! <laughs> Paliwa zaraz braknie. <laughs> O kurwa. Zero trakcji, kurwa. Oho. Zanik to już fajnie. <laughs> Ja.
Kurwa, jak daleko.
Ale rzeźnia.
Wyruszamy w rejs. Pociągną wiatr, pociąg do nieba. Gorący wiatr dziś niesie nas. Pociągną wiatr, pociąg do nieba. Gorący wiatr dziś niesie nas.
Jednak opony dają radę. Bogdan ma trochę słabsze. Tu, nie? Wow! Dobre. Ja też.
Ja pierdolę. Uważaj do skarpę. Skarpę masz z tyłu.
Wiem. I mam też na luzie, kurwa.
Pomóc ci? <laughs> Tak, bo zaraz zjebie się ze skarpy, szkoda. O, omówiłem, <laughs> kurwa. Wariacie.
Dam mu bieg? Na biegu czy nie?
Nie wiem. No musimy teraz go tam puścić, <laughs> kurwa. O, kurwa.
Masakra.
I kto teraz pójdzie tam do góry dokłada?
Kurwa, mać, widzisz?
Zawieziesz mnie. <laughs> O tak. Pięknie to robisz.
Proszę nie.
Najlepsze jest to, że kamery nie zdążyłem włączyć. <laughs> Jebany, jeba. Ja pierdolę. <laughs> Ja nie mogę z ciebie. Wiesz co? Zawsze to przeżywałem i się bałem i miałem wszystkie uczucia, jakie są na świecie, a teraz się z tego śmieję, bo to jest kurwa przezabawne. <laughs> Ty jesteś kurwa akrobata. <laughs> Na dwóch kołach, koła w powietrzu. Zakręciłeś, koła nie dotykały tego.
No, to dobrze zrobiłem, kurwa.
Nawet nie dotykały ziemi, a ty skręciłeś kurwa na gumie.
Też nie wiem jakim cudem. Dobra, próbuję jeszcze raz.
<laughs> Bogdan kamery nie ma, nie ma kto mnie nagrać dzisiaj. O! No teraz to przesadziłeś. Gdzie tam?
Światła świecą.
Gdzie tam, wariacie?
Tu kiedyś się wyjeżdżało.
A kiedyś jak było fajnie sucho i bez śniegu.
Nie wiem, o co chodzi, że nie mogę wyjechać.
Ale jak teraz pięknie poszedł już?
No.
Gdzie on tam, kurwa?
Ja pierdolę. Ty, ale...
Muszę odpocząć, jak mnie sprzęgło jara.
Ja pierdolę.
Ale śmierdzi sprzęgłem. Piście.
Ale czemu się dziwisz?
Ja nie wiem.
Ja pierdolę. Jezu. Ty
Kurwa, czuję, to tak śmierdzi, mi się gumowiec pali. <laughs> No kurwa, aż piszczy.
Aż tak się nagrzało?
Mi.
<laughs> To piszczeć to usłyszałem, no.
Już nie próbuję pod to. Nie dam rady po prostu.
<laughs> Nie, już sobie daj to spokój. Ja patrzę, ściąga cię, to mówię, zaraz tam spadnie z tej skarpy.
Ten korzeń mi kurwa. Coś z chuja przyleciał.
Ale żeś tu pokopał teraz.
On by wyszedł.
Albo wyszedł.
Tu też wyjeżdżałem przecież.
Tu?
No.
Ja już nie pamiętam, gdzie my to jeździli. Co tu na dół ze skarpy?
Ja tam kurwa go ciągał. Pierdolę. A zjadę sobie, nie będę kurwa szedł.
<laughs> Zjadę, nie wiem. Ja pierdolę, tu jest 80 stopni, kurwa, prawie pion. <laughs> Tylne koła w górze miałeś.
Ja pierdolę.
<laughs>
Aż mi serce stanęło.
No patrz, tu są ślady przednich kół, a tylnych nie ma.
Ja pierdolę.
<laughs>
Jak ja tu wyjeżdżałem, nie wiem.
Metr przeleciałeś w powietrzu tylnymi kołami. <laughs>
Mówi, o, na zimę kłada do frajda. Ja nie lubię kurwa zimy jeździć. Tak trochę tylko.
No fajnie jest pojeździć, jak jest pierwszy śnieg, nie?
No, ale potem już mnie wkurwia.
Później już jest męczarnia. Dobra, ja idę do góry po swojego dzika. To co, kończymy chyba już, nie?
Kończymy, już nie mam siły normalnie.
<laughs> Mi już gorąco, dupa mokra. O, najlepiej na zapłonie zostawić. Co?
Mówiłem, że światła świecą.
No.